Cześć, witajcie. Dzisiaj ostatni dzień na Czyżkówku, następna łazienka. Zostało mi jeszcze kilka rzeczy do zrobienia. Kabina prysznicowa do złożenia, trochę silikonów posprzątać na koniec, umyć płytki. Jeżeli jesteście ciekawi, jak ta łazienka wygląda po tym, jak ja już tutaj wyjdę, to za chwileczkę zobaczycie. W międzyczasie też Wam pokażemy, jak ta łazienka wyglądała przed całym remontem, jak tutaj rozwaliliśmy, kuliśmy płytki. Oglądajcie ten filmik, nie zapomnijcie dać suba. No i trzymajcie się, liczę też na fajne komentarze. Hejo! Cześć, witajcie, Adam Goździewski. Trochę się zaniepokoiłem, bo bardzo, bardzo dużo z Was ogląda mój kanał, a nie subskrybuje mojego kanału. Zwróćcie uwagę, jak to wygląda w statystykach. 97,9 osób ogląda kanał MAGO Adam Goździewski i nie subskrybuje. Dlatego gorąca, gorąca prośba, proszę zasubskrybujcie mój kanał. Oglądają go i majstrowie, i klienci. Także warto nacisnąć ten czerwony przycisk subskrybuj, dać lajka i powiadomienia. Fajnie też było, jakbyście nadusili dzwoneczek, to się dowiecie o wszystkich nowych filmikach. A ja Was zapraszam na nowy film. Hejo! Tak jak widzicie, po lewej stronie stan łazienki, jaką zastaliśmy przed remontem. Tu macie teraz podzielony ekran, widzicie, jak wygląda łazienka przed i po. Zniknęła wanna, w miejsce wanny została zamontowana umywalka i szafki. Kabina prysznicowa też jest dużo ładniejsza. Płytki są do sufitu, bo tu wcześniej, o, sufitu lepiej nie oglądać po lewej stronie, bo jest zagładziowany tak jak kiedyś się robiło. No i zobaczcie, jak wygląda łazienka przed i po naszej pracy. To oczywiście ja Was witam w jednym i w drugim lustrze. A już teraz na gotowo, tak jak zostawiliśmy łazienkę dzisiaj. Z prawej strony płytki do wysokości geberitu, geberit drewnopodobny, oczywiście bidetka, bardzo często montowana ostatnio przez nas. Płytki skosowane na 45 stopni, tak samo na gebericie, jak i tutaj w oknie. Wcześniej był parapet, który bardzo ciężko wyglądał. Teraz mamy płytki pocięte na 45 stopni. Obniżyliśmy sufit. Przenieśliśmy umywalkę z prawej strony tutaj w miejsce wanny. A tu ukryte gniazdko na szczoteczkę elektryczną, żeby mogła się ładować w szafce.
Sufit obniżony, stopień zrobiliśmy też taki ciekawy gzyms na suficie. Kabina prysznicowa, brodzik dużo niższy niż poprzednio. Też płytki skosowane na brodziku. A za chwileczkę zobaczycie, jak Daniel rozbija stary brodzik i starą kabinę. I Daniel wkracza właśnie w tym momencie. Demolka już za nami. Tak jak widzicie, efekt końcowy myślę, że udany. Klienci bardzo zadowoleni. Pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie. Wszyscy, którzy oglądacie ten kanał, nie zapomnijcie dać lajka, nie zapomnijcie dać komentarz, czy Wam się podoba ta łazienka. No i na koniec oczywiście, jak zwykle, pokaz slajdów. Trzymajcie się i do następnego. Adam Goździewski, hejo!